Jeżeli szukasz informacji na ten temat, znajdziesz je w poradniku, który znajduje się w linku pod tym filmem. Znajdziesz tam wszelkie informacje oraz tajniki hodowli. Szczur, Rattus, rodzaj gryzonia z rodziny myszowatych obejmujący około pięćdziesiąt gatunków. Do najbardziej rozpowszechnionych należą, występujące również w Polsce, szczur śniady i szczur wędrowny, oraz występujący w południowo-wschodniej Azji i na wyspach Pacyfiku szczur pacyficzny. Potocznie mianem szczura określa się również inne taksony, na przykład szczurem wodnym bywa nazywany karczownik, rzeczywiście do szczura bardzo podobny, albo bandikot indyjski, zwany czasem szczurem indyjskim. Popularny szczur laboratoryjny, charakteryzujący się śnieżno-białą barwą i udowodnioną naukowo inteligencją, to albinotyczna forma szczura wędrownego. Szczury hodowlane żyją do czterdziestu miesięcy, zazwyczaj dożywają około dwóch lat. Szczur od czasów masowych pomorów panujących w Europie, a w szczególności wielkiej zarazy londyńskiej, kiedy to podejrzewano go o roznoszenie dżumy i innych plag, były to słuszne podejrzenia, gdyż jest on żywicielem pcheł, które bezpośrednio roznoszą tę chorobę, cieszy się bardzo złą opinią w kulturze europejskiej. Niezaprzeczalnie jest on szkodnikiem, niszczącym żywność i zbiory rolne, charakteryzującym się wielką ekspansywnością i łatwością adaptacyjną, obdarzonym swoistą inteligencją i zwinnością. To też przez wieki człowiek zmuszony był walczyć z nim. Niejednokrotnie była to walka o przetrwanie jednostek na danym terenie. Święte szczury w świątyni Karni Mata w Indiach. Zgoła inaczej jest on postrzegany w części Indii czy Chin, gdzie uważa się go za zwierzę inteligentne, przynoszące mieszkańcom szczęście i sukces na niwie zawodowej czy towarzyskiej. W indyjskim Rajasthanie znajduje się świątynia bogini Karni Mata, w której żyją święte szczury, objęte opieką i dokarmiane przez pielgrzymów z całego kraju. W Chinach znak szczura jest pierwszym znakiem zodiaku, ponieważ według chińskiej legendy, gdy nefrytowy cesarz wezwał przed swoje oblicze zwierzęta, by przydzielić im opiekę nad kolejnymi latami, szczur stawił się jako pierwszy. Według podobnej legendy buddyjskiej zwierzęta wezwał przed siebie Budda, odchodząc z tego świata. Istnieją różne wersje tej historii, w części z nich pojawia się kot, który zostaje przez szczura oszukany i spóźnia się na wezwanie, ma to być przyczyną wrogości między tymi zwierzętami. Najbardziej znane szczury gatunku są czarne szczura, Rattus rattus, i brązowe szczura, Rattus norvegicus. Grupa jest powszechnie znana jako stary świat szczurów lub prawdziwych szczurów, a pochodzi z Azji. Szczury są większe niż większość starego świata myszy, które są ich krewni, ale rzadko ważą ponad pięćset gramów, jeden funt i dziesięć pensów, w środowisku naturalnym.
Określenie rat jest również używane w nazwach innych małych ssaków, które nie są prawdziwymi szczurów. Przykłady obejmują Ameryki Północnej szczury opakowań, liczbę gatunków luźno nazwie szczury kangur i innych. Szczury, takie jak szczur bandicoot, Bandicota bengalensis, są mysie gryzonie podobne do prawdziwych szczurów, ale nie są członkami rodzaju Rattus. Samce szczurów są nazywane dolców, unmated kobiety nazywane są nie, w ciąży lub dominujące kobiety nazywane są tamy, i dzieci są nazywane kocięta i szczenięta. Grupa szczurów albo dalej pakietu lub psoty. Szczur w ulicy miasta statua szczur Patan, Nepal. Wspólne gatunki oportunistyczne, którzy przeżyli i często żyć w pobliżu człowieka, dlatego też są one znane jako komensali. Mogą one spowodować znaczne straty żywności, szczególnie w krajach rozwijających się. Jednak szeroko rozpowszechnione i problematycznych gatunków komensalne szczurów są mniejszością w tym zróżnicowanym rodzaju. Wiele gatunków szczurów są endemity wyspa, a niektóre stały się zagrożone z powodu utraty siedlisk lub konkurencji z brązowym, czarnym lub Polinezji szczura. Dzikie gryzonie, w tym szczurów, może wykonać wiele różnych chorobotwórczych patogenów, takich jak Leptospira, Toxoplasma gondii i Campylobacter. dwa. Bagdew tradycyjnie przyjmuje się, że zostały spowodowane przez mikroorganizmy Yersinia pestis, przenoszoną przez pchły szczura tropikalnych Xenopsylla cheopis, który żerował na czarnych szczurów żyjących w miastach europejskich podczas ognisk epidemicznych średniowiecza. Te szczury były wykorzystywane jako gospodarze transportowych. Innych chorób odzwierzęcych związanych gryzoni szkodników należą do klasycznego pomoru świń oraz choroby pryszczycy ustach. Średnia długość życia danego szczura zależy od gatunku, jest przedmiotem dyskusji, ale wiele żyć tylko o rok ze względu na ataki drapieżników. Czarne i brązowe szczury odbiegał od innych szczurów Starego Świata podczas początku plejstocenu w lasach Azji. Massachusetts, Stany Zjednoczone, stworzyła populację szczurów brązowych albinosów krajowych do badania wpływu diety i do innych badań fizjologicznych. Z biegiem lat, szczury zostały wykorzystane w wielu badaniach eksperymentalnych, które zostały dodane do naszego zrozumienia genetyki, chorób, skutków narkotyków i innych tematów, które wniosły wielkie korzyści dla zdrowia i dobrego samopoczucia człowieka. Szczury laboratoryjne wykazały również cenne w badaniach psychologicznych uczenia się i innych procesów psychicznych. Barnett, dwa tysiące.